Za nami długa, trudna i ciężka kampania wyborcza. Kampania wyborcza, która dała zwycięstwo w wyborach Karolowi Nawrockiemu. Gratulacje dla zwycięzcy. Ale chciałbym serdecznie podziękować wszystkim, którzy oddali głos na Rafała Trzaskowskiego, którzy utożsamiali się z wizją Polski, którą przedstawialiśmy im w kampanii wyborczej. Co wynik wyborów z 1 czerwca przynosi Polkom i Polakom? Nie będę oszukiwał, bez wątpienia ten wybór będzie, a ten prezydent będzie robił wszystko, by uprzykrzyć życie rządowi koalicji 15 października. Będzie bez wątpienia marionetką w rękach Jarosława Kaczyńskiego i zrobi wszystko, by zawetować każdą ustawę. I jednoznacznie trzeba powiedzieć, słowo przepraszam z naszych ust już nie wystarczy do tego, by wygrać kolejne wybory. Dlatego stawiam diagnozę, że musimy zrobić wszystko, by jak najszybciej przywrócić zaufanie Polek i Polaków, realizować obietnice, do których zobowiązaliśmy się w ramach programu 100 konkretów, przyspieszyć rozliczenia Prawa i Sprawiedliwości, zmieniać to, co mamy zmienić. Bo co będzie w przeciwnym razie? W przeciwnym razie czekają nas wcześniejsze wybory. A ich wynik może być dla Polek i Polaków, a przede wszystkim dla Polski, nieodwracalny.